Ale co jest? A, a dobra, kojarzycie, co, co jest? On ma przycisk na milion subskrypcji, ja go nienawidzę Kamerzysta? Zrobi coś pan z tym? Tak, kamerzysta No i co, że ma przycisk? Co mnie to obchodzi? Chciałem, że pan coś z tym zrobi A gdzie on jest? W szopie swojej W szopie? Tak No a co on z tym w... zrobić, że ma przycisk? No nie wiem, ja go nienawidzę, może... może mu to znaczy? No... Ale jaki ma? On ma przycisk na milion subskrypcji od YouTube'a, tak? Tak, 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 tak. No, zamówił dzisiaj przyniósł mu kurier Mm -hmm. Przycisk na milion subskrypcji? Tak, na milion subskrypcji. Ty, rozwalamy mu ten przycisk? Tak, rozwalamy. Nienawidzę go. Ja też, rozwalimy mu. Ja też rozwalałem swój przycisk na 100 tysięcy. Ja nie a w sumie przycisku na milion. No, rozwalimy mu. Rozwali. Czekaj, to ja będę musiał się jeszcze ogarnąć. Ty nagrasz mi w ogóle ten odcinek? Tak, mogę nagrać. Ty, co jest? No co ty Menelu, wchodzić chcesz tutaj? No powaliło cię? No wypadł. Poczekaj tutaj, ja się przebiorę, ogarnę się idziemy nagrywać. Okay. Poczekaj. tu. Co on sobie myśli? On się ma za jakiegoś boga. Od tego Hajzu to mu się w dupę poprzewracało. Dobra, i musisz mi teraz powiedzieć jak wygląda sytuacja z tym przyciskiem. O co w ogóle chodzi, że ty do mnie tutaj przychodzisz, co jest? Tak, to jest przycisk za milion subskrypcji. No, Dzisiaj kurję mu przyniósł prostu. Złoty to jest nowy czy tak. stary przycisk? Złoty nowy. No bo YouTube wcześniej dawał inne, to jest ten to jest, drewniany, tak? To, tak, nie to jest ten tak. złoty nowy. Drewniany. drewniany. Tak, drewniany. Dobra, i hmm. czemu ty w ogóle przychodzisz tutaj i mi o tym mówisz? No bo chciałem mu ukraść ten przycisk, a on mnie złapał i chciał mnie pobić. Mhm, Dlatego ja mam to zrobić, tak? Tak. Na pewno. Dasz. Spoko. Nie ma problemu. Dobra, to ogarniemy to. A po co ja to zrobiłem? Że ręce umyć po tobie, Menelu. Ale... Dobra, nagrasz mi ten odcinek, zaraz wrócę. Tylko muszę zdezynfekować ręce i pójdziemy do szopy i ogarnę. Wszystko, okay, dobra? Dobrze. Trzy rękawiczki wezmę. Nienawidzę go jeszcze bardziej od kamerzystej. Nie wiem, jak ja z nim wytrzymam, ale musimy zniszczyć ten przycisk. Dobra, super. I tak ci nie podam ręki, ale na wszelki wypadek założę sobie rękawiczki, bo przecież idziemy do szopy tego kamerzysty. To co, lecimy, tak? Bierz kamerę i nagrasz mi cały odcineczek. Później ci coś zapłacę. Okay. On tam jest? Jest tam. Słychać go. Dawaj. Kamerzysta, co ty robisz? Przycisk masz, tak? No, zabieramy, no, co, co? No zobaczcie pogięło. No bieżą przycisk. Nie. Patrz twój ziomeczek tutaj po mojej stronie. Widzisz? Nie da ci mi rady w dwójkę. Aj kamerzysta, kamerzysta, daj ten przycisk. Nie. No co ty myślałeś, że uchowasz ten przycisk? No, tak. Przecież wiesz, że ja lubię niszyć takie rzeczy. No i co mi to wchodzi? No masz mi oddać ten przycisk. Nie. No kamerzysta. No nie. No przycisk mi oddaj. No, kamerzysta. To. To Powiedziałem To jest To kamerzysta. To jest mój no, no, przycisk. Widział? Nie, nie. Przejdźmy się, tu tu. Chodź tu pogadamy normalnie Jaki frajer Boże to ale frajer z tego kamerzysty, nie? Mówiłem. On nie chce oddać tego przycisku. No co ja mam teraz zrobić? Musimy mu zabrać ten przycisk. Tylko jak? Jak mu zabrać ten przycisk? Znaczy ewentualnie jest są żeby go przekupić, tylko trzeba go złapać najpierw. On to wróci do szopy? Jak on to robi? Jak on ma tryb życia? gdzie on teraz poszedł? Co on robi? Myślę, że on tutaj wróci, on tutaj śpi, więc musi tutaj wrócić. No dobra, to poczekamy na niego, ale. Ale jak to cuknie? Bardzo. A ty z nim tutaj pijesz. No tak. No to jesteś takim samym menelem jak on na to wychodzi. Kurde. Dobra, poczekam jakoś. Co wy tu nadal robicie? O, dawaj, spokojnie. Nie bój się, już nie chcę tego przycisku. Chodź. Nie wierzę, o ci. No Chodź, dawaj. No nic nie zrobię. Jak coś, to możesz ten przycisk odstawić gdzieś tutaj? Ja będę się daleko trzymał od tego przycisku. Jesteście złodziejami. Kamerzysta, jak coś, to uciekniesz. Spokojnie, chodź tutaj. Kamerzysta, tędy chodź. Chodź tutaj, nic się nie stanie, obiecuję, przysięgam ci. Jak chcesz, to zabierz mi pieniądze najwyżej z jak ci ukradnę, tak? Jak, jak ja nie mam dostępu. Masz kartę jeszcze. Chodź, nie bój się, no dawaj. Spokojnie, ja chcę się z tobą po prostu dogadać. Już, uspokoiście. się. Trzymaj sobie ten przycisk, spokojnie, nie zamierzam ci go zabierać. Tylko jest jedna sprawa odnośnie tego przycisku. Bo jak wiesz, ja bardzo lubię niszczyć takie przyciski. Zniszczyłem przycisk na 100 tysięcy, swój przycisk niszczyłem. Swojego przycisku na milion jeszcze nie dostałem. Wiesz jak mi jest z tego powodu? Wiesz jak bardzo jest mi przekro, że nie dostałem? Co ja mam zniszczyć, kamerzysta? Ty powinieneś mnie zrozumieć. No ale to jest mój przycisk, Marek! Kamerzysta, ty nie rozumiesz. To jest dopiero początek tego, co chcę ci powiedzieć, bo to jest dla mnie naprawdę ważne. Można powiedzieć, że ja mam taki feterz do niszczenia tych przycisków. No dobrze, no ale dlaczego masz mój niszczyć? Jak tobie przyjemność sprawia picie alkoholu i palenie papierosów, to tak mi sprawia przyjemność niszczenie przycisków. Wiesz, jak ja bardzo lubię to robić? Ja ci mogę zaproponować, no coś, co na pewno bardzo cię ucieszy. Co to znaczy, kiedy ostatnio jadłeś? Tydzień temu, tak? Bo tydzień temu byłeś ostatnio mnie w domu. Przez ostatni tydzień, a dokładnie to chyba 6 dni, nie dostałeś ode do mnie jedzenia. Cały las jest wyczyszczony, śmieci są wyniesione, nie masz dostępu do śmieci, czyli wychodzi na to, że przez tydzień nic nie jadłeś, bo nie dostałeś pieniędzy, nie byłeś u mnie, ze śmiecika nie mogłeś wziąć, nie jadłeś przez tydzień, tak? No tak, no i co? Słuchaj, wyobraź sobie, że teraz jest sobie takie dwa przepyszne obiadki. Kamerzysta, co ty na to? Dwa przepyszne obiadki. Za przycisk, co ty na to? Idę teraz do najgrubszej restauracji. Wiesz gdzie ja jadą? Chciałbyś tam zjeść? No, i przyniosę ci coś. Ale Kamerzysta spokojnie, jeszcze nie musi się decydować, tylko ci mówię jakie są moje zamiary, tak? Jak nie przyjmiesz mojej propozycji, to po prostu masz przez rozumiesz? Ja ci dam, ja nie będę taki Ja mógłbym ci po prostu ten przycisk zabrać, Zemdlałbyś ale nie bój się, nie bój się tam spokojnie. Ja tego nie zrobię, ja chcę z tobą się dogadać, będę wobec ciebie uczciwy. Zaraz dam ci coś za ten przycisk, Ty w, w tym momencie będziesz mógł się zastanowić, co zrobisz. Także kamerzysta 2, chodźmy i damy coś dla kamerzysty, później. Trzeba to najpierw kupić. Ty kamerzysta, poczekaj. Przycisk jest bezpieczny, możesz go nawet sobie powiesić. Ja coś to będę pukał, ok? A co on moje miejsce zajął? No, na ten odcinek, tak. To idziemy, tak? Dobra, że sta dwa, bo będziemy mu rzeczywiście jakieś żarcie zamówić. No, ja Z naszej jakiejś są restaurację? Nie, ja coś znajdę tutaj w pobliżu. Czy jak zamówimy mu? Ile tam było? Dwa obiady, tak? Ale na wszelki wypadek zamówię i tak trzy, bo może się nie zgodzi. To mam jakieś restauracje. Dzień dobry. Dzień dobry, ja mam pytanie, czy macie w ofercie jakieś zestawy obiadowe, coś, coś takiego? Jeszcze raz. Jakie zestawy obiadowe macie w ofercie, czy coś takiego? No, mamy mamy danie takie filet z kurczaka, coś takiego. D dobra, to ja bym poprosił. Jej, makaron, Dobrze to ja bym poprosił ten filet z kurczaka trzy razy i będzie na ulicy. z kurczaka mamy... Przepraszam, mamy filet z kurczaka z czerwonych i z Mamy filet z kurczaka z kurczaka. Dżarkami, byle jaki? Z frytkami niech będzie. Nie, nie, to i tak i tam z frytkami, ale sam z pieczarkami, a w drugim ten... Ja, znaczy ja bym poprosił po prostu byle, byle jakiego cała, fileta. A, a mamy jeszcze takiego. Słucha? Byle jaki zestaw z, z filetem, po prostu. Tylko sam zestaw z filetem? Y, trzy razy. Ale nie mamy czegoś takiego, musi, musi być ten cały zestaw. A no dobrze, to i, cały a, zestaw nie, po, po prostu. Mamy jeszcze fileta ale będzie to sama cena w takim razie. No tak. Ten filet, e, cały ten zestaw kosztuje 18,90 z ananasem, serem i frytkami. No to ja po prostu Ale bym chciał trzy zestawy obiadowe. No rozumiem, no to w takim razie trzy razy ten trzy zestawy, tak? Tak, tak. No ja rozumiem. Ale mamy dwa rodzaje tego zestawu. Mamy ten filet z ananasem, serem i frutkami, a mamy z ananasem, z pieczarkami, serem i frutkami. To ten drugi, trzy razy. Byczor tak. Tak. I to wszystko? Tak. Płacisz kartą czy gotówką? Kartą. Tak. Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia. Do widzenia. O, kurde, ale ci ludzie mają grubo na bani, że tak powiem, w potocznym języku. O nie, jak się ściężko rozmawiało z nimi. Jak się dzwoni do ekskluzywnych restauracji, to nie ma takiej sytuacji. Po prostu mówi się i oni mają się dopasować do ciebie. A co to tutaj ma być? No co to ma być? Ty Piara gada ze mną z 5 minut? O niczym tak naprawdę. Mówię, jeżeli chcę 3 obiady, no to co? Czego ona nie rozumie? Ja się zdenerwowałem. Pewnie jeszcze będą tutaj za godzinę. Masakra, Już nigdy nie zamówię w jakiejś biednej restauracji. Ale tym razem muszę, bo kamerzysta nie zje prestiżowego obiadu i powie, że nie da mi nagle przycisku. Masak! Dobra, także doszły do mnie takie obiady. W ogóle tak tandetnie to wygląda, że ja po prostu nie mam na to super, ale no, Kamerzysta lubi takie rzeczy. Mam nadzieję, że się zgodzi na to i odda mi ten przyjść. No w końcu tyle żarcia tutaj jest. I jakby na to nie patrzeć, to jednak bym się naje. Nawet na kilka dni mu starczy. A choć kamerzysta dwa, idziemy. Yeah. ねえ <Nee. S 1> Kurde! Znowu chciałeś mi okraść! No, masz tutaj obiad, patrz kamerzysta, to jest Twój obiad. Tutaj kładę ci obiad. No, patrz, są trzy obiady, są trzy obiady, tak? Idziemy na taki układ, nie dość tydzień, człowieku. Mogłeś po prostu dać, ja bym ci wyrwał ten przycisk. No czemu ty taki jesteś? No zobacz, no, myślę, że warto. Zobacz jakie dobre te obiady są. To są prawdziwe obiady. Odpuść sobie, proszę kamerzysta. Możesz zjeść. Dajesz mi przycisk? No, kamerzysta, słuchaj. Ale, Marek, wiesz, że to jest wykorzystywanie człowieka? Ile te obiady są warte? Dużo na pewno, nie wiem. Ile za to zapłaciłeś? No 120 zł. Z takiej restauracji jakiej ty lubisz, bo jednak stwierdzili, że nie potrzebujesz prestiżowej, bo nie. Ale wiesz, nie, że przyciski są więcej wartości niż 120zł No nie, złoty. ja muszę, ja muszę to rozwalić. Kamera to za się. Możesz zobaczyć, oczywiście nie ma problemu. Zobacz sobie, jak to wygląda. Ale to jest naprawdę normalny obiadek. O, widzisz jaki fajny? Chodź się operator. Znaczy, że ten Fajny obiadek? To no fajny Chciałbyś taki zjeść? No chciałbym, ale nie wiem czy... Dobra kamerzysta, zastanów się, czy chcesz mi oddać przycisk Moim zdaniem naprawdę warto Co robimy? Bierzesz? Jesz? To tydzień jest nie jadłeś Marek Zastanów się dobrze nad tym Wiesz, że jestem głodny No, zastanów się Albo obiad, albo przycisk Jestem bardzo głodny, Marek No to będziesz mógł zjeść nawet trzy To wszystko będzie twoje Tylko musisz mi oddać przycisk Moim zdaniem dobry układ, kamerzysta Więc... Kamerzysta No chyba chcesz zjeść obiadek Daj to kurde O widzisz O i co? Smakuje? Dobry obiadek? A ja mam przycisk, patrzcie. Mam przycisk, dobra, lecimy. Szybko, szybko szybko że sta Chodź że słuchajcie, to jest przycisk z okazji miliona subskrypcji i należał on do kamerzysty. Teraz jest mój i w końcu będę mógł spełnić swój fetysz. I po prostu zniszczymy sobie ten przycisk. Jednakże ja nie będę robił tego testu, bo ja w sumie wolę patrzeć się i jak ktoś niszczy takie rzeczy. Aczkolwiek jeden przycisk ja zniszczyłem, to teraz chciałbym po prostu zobaczyć, jak taki przycisk jest zniszczony. Daj mi kamerę, ja to wszystko nagram. I tym razem ja będę się patrzył. Jak ktoś niszczy. No dobra. Czekaj, to... czekaj, czekaj, żeby to dobrze nagrać na pewno. Ja tak średnio umiem nagrywać, ale. Znaczy, dobrze bym nagrywać. W każdym razie rozwalaj go weź tą cegówkę, słyszysz? Tą, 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 tą tu, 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 I później spalimy go jeszcze. Dawaj, dawaj. Ale no jak to dawaj, rozwalamy. No dobra. No dawaj, dawaj, dawaj. Ej ej, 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 Czekaj, czekaj! No co ty robisz? No kurde, jaki frajer. Ej, no chodź tu! Kamerzysta dwa! No powaliło gościa <kluje> Kurde Gdzie on jest? Co tutaj się stało? O co tutaj chodzi? O, o co chodzi tutaj z tym typem? Co to w ogóle ma być? Czemu on najpierw zabrał przycisk kamerzyście, a później mi zabrał i zaczął uciekać z tym przyciskiem? Ja myślałem, że on ze mną współpracuje, a on sobie uciekł po prostu. Dobra, jestem teraz przed szopą kamerzysty i słuchajcie, bo kogoś trzeba pociągnąć do odpowiedzialności za to, że tamten typek sobie zabrał przycisk, tak? No, co to w ogóle jest za polityka, że jakiś kolega kamerzysty mówi, że najpierw ze mną chce współpracować, a później ostatecznie sam zabiera przycisk i zostawia mnie bez niczego. Ja zmarnowałem swój czas, zmarnowałem swoje pieniądze, w zasadzie to było jakieś grosze, no ale no. Sam fakt, że zmarnowałem swój czas i ktoś musi za to odpowiedzieć. tym kimś będzie kamerzysta. To chodźmy do jego szopy. Kamerzysta. Ty nadal jesz? bo jest problem, słyszysz? A jaki problem? No bo przycisk zabrał ten frajer. No twój kolega przycisk zabrał, I rozumiesz? no i co? No ukradł to ukradł, no trudno. No ale no, no to co. To jest twój kolega. No i co to jest tego? mój kolega, czy twój. Ale to jest twój, no To już był twój przycisk, więc co? No ale słuchaj, dajesz mi jedzenie nie za przycisk. Co to jest za ty? Skąd nie, ty go nie znasz? No, to mam. Kamerzysta, no porozmawiaj ze mną. No. A tyle będziesz miał za swojego obiadu. A co skoro mi zabierasz obiad? Skoro ja nie mam przycisku, to ty nie będziesz miał obiadu. No ale jak to byś za przycisk, to było! Nie masz Obiaduj. Ale to tobie ukrata nimi! No i co mnie to obchodzi? No to ja ci ukradłem obiad w takim razie. Nie masz obiadu. Ale jak to? Obiad wywalamy? No nie, Marek! Już nie masz obiadu? No co, kamerzysta? Skoro on mi zabrał przycisk, słyszysz? Twój kolega zabrał mi przycisk, to ty nie będziesz miał obiadu. Słyszysz? No co? Zostaw to, nie ma jedzenia. Czemu płaczesz, kamerzysta? No słuchaj, takie jest życie. Twój kolega zabrał mi przycisk, tak? Więc ja tobie zabrałem obiad. Czego ty nie rozumiesz? Ale wszystko mi zabrały. Nie chciałem ty co zjeść. No a gdzie jest mój przycisk? Nie wiem. Dobra, wiesz co, kamerzysta? Muszę teraz się pożegnać. Nagrasz mi tą scenę? Nie, nie. Nagrywaj, trzymaj kamerę. Jak głodny jestem. No, masz kamerę. Mam wszystkiego. Nagrywaj. Nie mam przycisku, nie mam jedzenia, Marek. Wstań i masz mnie nagrywać. Słuchajcie widzowie, ci wszyscy ludzie, którzy dzisiaj wystąpili na filmie, oprócz mnie, okazali się totalnymi frajerami. Kamerzysta to frajer, kamerzysta 2 to też frajer. Skończeni frajerzy. Jak w ogóle tak można? Ten mi najpierw nie chciał dać tego przycisku, ten drugi ukradł mi. Co to w ogóle ma być? Kamerzysta, wytłumaczysz się jakoś z tego, czy nie? No to ty mi zabrałeś przycisk. Zabrałem i chciałem go zniszczyć, a zniszczyłem, nie zniszczyłem. Zabrał mi przycisk. Uciek z tym przyciskiem. To jest po prostu jakaś masakra. Film mi teraz nie wyjdzie przez was. Cóż... Ja w sumie się najadłem, w dupie cię No właśnie, ty masz z tego korzyść, a ja tylko nerwy. Dobra widzowie, zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. I następny przycisk jaki mi dojdzie, to na pewno będę musiał go zniszczyć. Zniszczę, tym razem nikt mi go nie zabierze. Do zobaczenia.